Tytuł: Szopka krakowska. Autor: Zygmunt Grabarski. Czas powstania: 1982 rok. Miejsce powstania: Kraków. Wymiary: wysokość 220 cm, szerokość 120 cm, głębokość 60 cm. Technika: rękodzieło. Materiał: drewno, tektura, papier, kolorowa folia. Własność: Muzeum Krakowa. Tradycyjna szopka krakowska jest budowlą, której architektura nawiązuje do zabytkowych budowli Krakowa. Charakteryzuje ją symetryczność, strzelistość i bogactwo barw. Szopki wykonywano z drewna i tektury i oklejano kolorowymi papierami. Zasadniczym elementem szopki jest scena Bożego Narodzenia, której towarzyszą liczne postaci związane z historią, tradycjami i legendami krakowskimi. Prezentowana szopka jest trzypoziomową budowlą zwieńczoną trzema strzelistymi oraz czterema mniejszymi wieżami. Dominują w niej kolory czerwieni, zieleni i srebra. Witraże umieszczone w oknach są podświetlane. Figurki około 15 cm są rzeźbione w drewnie i malowane. Wzdłuż trzech boków podstawy szopki znajduje się ozdobna listwa, za którą wznosi się imitacja skarpy. Po środku niej smocza jama ze smokiem. Ponad skarpą znajduje się pierwszy poziom szopki. Na środku scena z Herodem siedzącym na tronie. Po obu stronach stopni prowadzących do tronu stoją figurki wojowników z tarczami i włóczniami. Po lewej i prawej stronie na cokołach spoczywają lwy, miniatury tych z przedkrakowskiej wieży ratuszowej. Po lewej stronie u stóp schodów figurka bakałarza, zaś w narożniku figurki przedstawiające Żyda i Żaka. W prawym narożniku figurki dwóch żaków. Po obu stronach szopki w tyle drzwi, a przed nimi halabardnicy. Na poziomie drugim, centralnie, turoń i krakowiak z obracającą się gwiazdą. Na poziomie trzecim, pośrodku i nieco w głębi, Święta Rodzina. Z prawej strony trzej królowie, po lewej pięć figurek składających hołd rodzinie. Wieża środkowa jest najwyższa i przypomina wyższą wieżę kościoła mariackiego. Zwieńczona jest orzełkiem. Z okienka wieży wygląda trębacz hejnalista. Poniżej hejnalisty umieszczony herb Krakowa. Wieże boczne zwieńczone biało-czerwonymi chorągiewkami. Wszystkie wieże posiadają ozdobne witraże. Nad pierwszym i nad trzecim poziomem oraz pośrodku każdej ze strzelistych wież umieszczone w niszach figurki zakonników.
Szopka zdobyła pierwszą nagrodę w grupie szopek dużych w 40. konkursie na szopkę krakowską w 1982 roku. Jej autor, Zygmunt Grabarski, startował wtedy w konkursie po raz 17. Za swojego życia wziął udział w sumie w 18 konkursach. Pierwszy raz w 1961 roku. Z zawodu był mechanikiem. Pasje plastyczne rozwijał w amatorskim zespole teatralnym, który zorganizował ze swoimi braćmi. Pierwszą szopkę wykonał w 1927 roku na prośbę młodych kolędników.